Witam wszystkich, jestem Elite, jest ze mną Domi.
Dzisiaj nie ma.
E, dzisiaj wam pokażemy taki program, który tworzy duży zamek, bardzo duży zamek.
No.
Mm, zaraz go zwiedzimy yy, w środku. Jak widzicie, na styl taki średniowieczny zbudowany jest.
No.
Jest otoczony murami. Ładnie zrobiony.
I są dwie różne wersje budynków.
Mhm.
Bo akurat bo się bawiłem, bo ustawieniami zapomniałem i stare ustawienia, bo to są nowsze ustawienia, bo w starszej wersji były inne budynki, więc na pewno są inne budynki jeszcze.
Stary. Mhm. O, uwaga, zombie. Wieśniaka widzi. Wieśniaki się oczywiście kręcą i <laughs> imprezują. <laughs>
Dobra.
Impreza.
A to jest...
Można na imprezę? Proszę. Idzie zombie. <laughs> Zombie się puściliśmy na imprezę. Dobra. Co to mogą być? Wieże,
No. Mury. Pokaż ten!
mury, domy.
Poszukaj wejścia do podziemi, bo wiem, że są podziemia, tylko nie jestem pewny gdzie.
No wiem, wiem gdzie są chyba.
To ja poszukam, bo...
Gdzieś zawsze były przy murach.
A, ja wiem gdzie jest. Ja chyba wiem. Ja wiem, w jakim budynku mniej więcej są. To będzie taki mały budynek z, z, z mocy cobblestone'a będzie.
Wiem, widziałem. Ja już raz byłem. Albo sobie włącz X-raya.
Masz?
Ja nie mam. O, znalazłem chyba. Znalazłem. A nie, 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 nie. To dynia. To dynia.
Czekaj, ja latam i szukam.
Creeper!
Słyszałem zombiaki rozwalające drzwi. Coś chyba wybuchło.
<laughs> Creeper!
Yy, przy, o, jeszcze ten dodatkowo. Gdzie to jest? No niech to... Gdzie jest to wejście do tych... No chyba, że wkopujemy się po polsku, bo nie mogę...
Bum! <laughs> Na bombę!
Ej, chyba, że chcesz...
Odkryłem, odkryłem ten!
Co?
Kopalnię. dwa D.
T P...
Kto zagra w Minecrafta dwa D? <laughs>
O, chyba mały błąd wyszło do naszej fosy, wyszła ten...
Din, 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 din.
Kopalnia.
Kurde, ty chodź po mapce, ty chodź tam.
Słuchaj.
Minecraft dwa D.
Y... <laughs> Czekaj.
<laughs> Minecraft dwa D, tu, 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 tu. Tak naprawdę to y, ten program jest bardzo fajny.
Dobra, chodź.
Link będzie może w opisie, jeżeli go oczywiście znajdę.
Chodź. Mam go na swoim kompie, więc zaraz ci go mogę dać. Chodź tutaj, chodź, ej, Dominik, chodź tutaj.
No i co tu? No.
O.
To jest właśnie kopalnia. Skrzynia, mniam, mniam.
Której...
O, piasek tylko.
A, i tu jest też...
Oczywiście wejście do tej kopalni jest jakieś inne, ale my nie mogliśmy go znaleźć. Ona jest dość rozległa, jakby Dominik miał X-ray, to byśmy wam pokazali, bo ona jest pod całym miastem takim geotycznym.
No.
I to na różnych poziomach jeszcze.
No i co tu więcej pokażemy jeszcze? Nie wiem. Może wszystko.
Yy, czekaj. Zaraz ci coś pokażę. Pająk.
Ja za bardzo nie znam tej mapy.
Yy, a ja mam... O.
X-raya odpalam.
<laughs>
O, znalazłem ten domek pod ziemię.
Tak?
No.
Spoko. A ja, a ja Creepersa.
Yy, pierwszy raz to odkryłem. Co tu jest? O, patrzcie, żelazny miecz. Coś tu pisze.
Ale błęd.
Jak jest... Jak masz... Nie wiem, nie znam za bardzo, może odchodzi. Masz jakieś kłopoty, to weź sobie ten miecz. A tu?
Gdzie jesteś?
O, ciasteczka. O kurde, wywalałem drzwi.
Gdzie żeś jest, że cię nie ma? Gdzie żeś jest, że cię nie ma?
Mm. Się typnij.
A właśnie, przecież mogę tepnąć.
Mm-hmm. Pierwszy raz tu jestem, a ty?
Ja nie, ja wcześniej.
Tu jakaś skrzynia. No, tu jest bardzo dużo skrzyń tej kopalni. Jeżeli ktoś chce, może sobie też nawet założyć serwer. Nie wiem. Mm, serwer można na tym na przykład założyć, bo to jest bardzo super nawet.
Nawet większe, bo mamy tutaj średniej wielkości miasto. Można nawet jakieś gdzieś dwa razy wersję.
Można chyba nawet takie, że może wam się generować sto, e, godzinę.
A to akurat był mój, ej.
Raz, y, raz do mi y, pisał
To był mój błąd, bo ustawiłem tyle, żeby było jakieś sto miast się wygenerowało. Ile się wtedy generowało? Godzinę?
e, z dwie godziny.
No chyba jakoś tak. Głupi błąd był. Więc się lepiej nie bawić w ilość ustawienia.
Oj.
O, tak.
Dzień dobry, zombisiu. Chciałby się pan wykąpać w lawie? Gorąco. <laughs>
O, co to jest? Jakaś studnia? O, znalazłem wejście, Dominik.
Mhm.
Chcesz, to się możesz do mnie tepnąć. Bo to jednak się pomyliłem, to było...
Ale ja nie mam admina.
Ej, na starszej wersji była to takie wejście, jak ja mówiłem. Teraz jest...
E, Fla...
jest...
Można, mogą być też takie inne flagi, jeszcze bardziej takie realistyczne, tylko to są takie wybrane dziwne.
Akurat na szybko robiona mapa była, bo to była szybko zrobiona. Gdzieś powinny, z tego co dobrze, ja jeśli dobrze pamiętam ten program... Dominik, chodź do mnie, to pokażę ci, jak, gdzie jest wejście.
Gdzie ty?
Tepnij się.
Nie mam admina.
A, spoko, dobra, to ja cię tepnę. Ej, to dlaczego ja mam, jak nie dawałem? Ty, ale Dominik, raczej masz chyba, bo to jest... Bo to był przez przypadek, ja to na szybko robiłem, ja akurat miałem jakiś inny serwer i chyba masz na nim admina.
Nie.
Dziewięć, dobra.
Po pierwsze, nie mogę kopać na spawnie.
O, tu masz.
Co tu jest? Muszę spadł.
No wejście do tej kopalni akurat.
Nie, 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 nie,
Chociaż wiesz, Dominik, co? Stara wersja mapy była ciekawsza niż ta, bo tutaj budynki są takie, a tam było, można znaleźć, było dużo wełny, grające te portale do piekła, wszystko tam były kościoły jakieś różne, a tutaj tylko jest to.
Ale tor! A nie, mi się wydawało mi. Tak wygląda.
Kuźwa, ile tego, ile tego jest?
Hmm, dobra. To co my możemy jeszcze pokazać? To wszystko.
Nie wiem, chyba wszystko.
Subskrybujcie, oceniajcie, łapki w górę. No i cześć.
Ewentualnie możemy później nagrać, no to narka.
Jeszcze jak będziecie chcieli, to możemy jeszcze nagrać z tego, jeżeli chcecie, możemy pozwiedzać całe miasto w innych odcinkach.
Ewentualnie inno, i z innymi domkami i ten. <laughs> Z inną wersją mapy, najwyżej wcześniejszymi, bo wcześniej są yy, na przykład na takiej wersji, która była pod, jeszcze wcześniej, były zamiast, nie było takiej kopalni podziemnej, były same tylko kanały w którejś jednej wersji. Tylko że to było wcześniejszej. Nagrywasz to jeszcze?
Tak.
<laughs> Haha, spoko.
<laughs> Dobra. No, no to żegnam.
Dobra, to już chyba. To do, na, do widzenia, nara.